Witam Cię serdecznie na kolejnym odcinku Fundamentów. Dziś bardzo ważny temat, temat grzechu. Gdybym zadał sobie i Tobie pytanie, jaki jest największy dzisiaj problem człowieka, czy problem ludzkości, to idąc za Słowem Bożym trzeba odpowiedzieć, że nie są to wojny, nie jest to głód, nie są to kataklizmy. Największy problem człowieka, którym zresztą Bóg się zajął, ale o tym powiemy w następnych odcinkach, największy problem człowieka, największa zmora to grzech, problem grzechu. Gdy byłem mały, bawiliśmy się z chłopakami w piaskownicy. Czasem się słyszało, jeden do drugiego mówił, masz grzech, bo zrobiłeś to czy tamto, albo nie zrobiłeś czegoś. Ale oczywiście to było bardzo mgliste pojęcie grzechu. Co Biblia, co Słowo Boże mówi na temat grzechu? Spróbujmy sobie to określić, zdefiniować. Biblijna definicja, że się tak wyrażę, grzechu jest taka, że grzech to znaczy chybienie celu, zgubienie drogi. I to jest największy problem człowieka. Bóg, kochani, Bóg z miłości stworzył człowieka do tego, żeby żył z Nim. Nie samopas, nie gdzieś w przestworzach kosmicznych, ale Bóg z miłości stworzył człowieka na swój obraz, na swoje podobieństwo, żeby był do niego podobny, żeby przypominał go i żeby żył z nim. I największy problem człowieka, nas, ludzkości, to jest to, że się rozminęliśmy z tym Bożym planem. Izajasz mówi, każdy z nas na swoją drogę zboczył. Wszyscy zbłądziliśmy. Czyli jeżeli można by w jakichś przykładach, ilustracjach wyjaśnić, czym jest grzech, to można porównać to do takiej sytuacji, kiedy dzidą próbujesz utrafić do celu i nie trafiasz do celu. Dzida ląduje gdzieś kompletnie daleko, daleko od tarczy. Albo chcesz dojść na jakiś szczyt górski, yy, bierzesz do ręki mapę, wyruszasz w drogę i dochodzisz kompletnie w inne miejsce. Schodzisz ze szlaku, błądzisz, idziesz gdzieś na jakieś manowce, nie trafiasz do celu. Zbłądziłeś. Grzech to po prostu zbłądzenie z właściwej drogi. Albo jeszcze inny przykład, do czego można by porównać, czym jest grzech. Architekt robi plan budynku, powstaje plan budowli Potem wykonawcy wykonują tę robotę i powstaje budynek kompletnie niezgodny z planem. Kompletnie niezgodny z projektem. Coś tam przypomina w jakimś sensie projekt pierwotny, ale powstało coś innego niż było zaplanowane. I grzech jest czymś właśnie takim. Bóg coś dla mnie i dla ciebie, dla ludzkości, dla człowieka zaplanował z miłości, którą Bóg jest, która w nim jest i którą Bóg sam jest. I to poszło w inną stronę, gdyż Bóg dał nam wolną wolę. Zastanawiają się często ludzie wierzący, teologowie też, co jest taką praprzyczyną grzechu, co jest jakby istotą, korzeniem grzechu. I, i można tutaj upatrywać różnych rzeczy, ale ja bym powiedział, że jedną z podstawowych e, takich praprzyczyn grzechu, grzechem właściwie jednocześnie, hmm, jest niewiara w to, co powiedział Bóg. Dlatego w Ewangelii Jana jest powiedziane, szesnasty rozdział, ósmy wiersz, że przyjdzie Duch Święty, Duch Prawdy i On przekona świat o grzechu. A dlaczego o grzechu? Bo nie uwierzyli w Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. To Bóg troszkę inaczej patrzy na problem grzechu niż my. Nam się najczęściej grzech kojarzy z grzechami. Złamaniem Bożych przykazań, kradzież, zabójstwo, jakaś inna niemoralność. Ale Bóg nazywa zasadniczo grzechem to, że nie wierzy się w Jego Syna. I Duch Święty przyjdzie, przyszedł, tak właściwie, i przekonuje dzisiaj, przekonuje świat o podstawowym grzechu, jakim jest niewiara w Syna Bożego. Podobnie rzecz wygląda, kiedy zajrzymy na pierwsze stronice Biblii, trzeci rozdział mm, Księgi Rodzaju, czyli pierwszej Mojżeszowej. Przeczytam pierwszych siedem wierszy. Kiedy mamy <clears throat> opis grzechu pierwszych ludzi. A wąż był przebieglejszy niż wszystkie inne zwierzęta polne, które uczynił Jahwe Bóg. Powiedział on do kobiety, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie możecie jeść z żadnego drzewa ogrodu? Kobieta odpowiedziała wężowi. Owoce z drzew ogrodu spożywamy, możemy spożywać. To o owocu z drzewa, które jest w środku ogrodu, Bóg powiedział, nie możecie z niego jeść, ani nie możecie go dotykać, abyście nie pomarli. Wówczas wąż powiedział do kobiety, na pewno nie umrzecie.
Ale Bóg wie, że w dniu, w którym z niego zjecie, otworzą się wam oczy i staniecie się jak Bóg, znający dobro i zło. Gdy kobieta zobaczyła, że drzewo jest dobre do jedzenia i że jest pożądliwością dla oczu, i że pociągające jest to drzewo dla roztropności, wzięła z jego owocu i jadła, podała też swemu mężowi, który z nią był, i jadł. Wówczas otworzyły się oczy obojgu i uświadomili sobie, że są oni nadzy. Spre- spletli więc liście figowe i sporządzili sobie przepaski. I usłyszeli głos Jahwe, Boga, przechadzającego się po ogrodzie w wietrze dnia. Wtedy ukrył się człowiek i jego żona przed obliczem Jahwe Boga pośród drzew ogrodu. Widzimy, że upadek pierwszych ludzi, który potem został przekazany z pokolenia w pokolenie i tym samym upadkiem myśmy wszyscy upadli. Upadek niejako zaczyna się od niewiary w to, co Bóg powiedział, zobacz. Ponieważ kusiciel, szatan, przychodzi i wykręca słowo, które Bóg powiedział i mówi, na pewno nie umrzecie, Bóg coś przed wami ukrywa. Gdybyście zerwali z tego, z tego drzewa, to byście byli jak Bóg, znający dobro i zło. A w ogóle to słyszałem, że Bóg wam za-, zabronił z wszystkich drzew jeść. Cały czas diabeł wykręca to, co Bóg powiedział, żeby odwrócić uwagę człowieka od Boga i żeby człowiek przestał ufać Bogu. Tak się zaczyna ta gra, ta diabelska gra. Dalej człowiek łamie Boże pra- Boże Słowo, Boże prawo, Boży nakaz czy Boży zakaz. Dalej człowiek łapie się na pokusę, hmm, będę jak Bóg. Mogę być jak Bóg. Ewa popatrzyła i zobaczyła, no, mogę zdobyć wielką mądrość, wielką roztropność. I to, co nazywamy grzechem pierwszych ludzi, ten moment, od którego grzech wszedł na świat i ludzkość od tej pory żyje w grzechach, to po prostu niewypełnienie Bożej woli, niewypełnienie Bożego planu, rozminięcie się z tym, co powiedział Bóg. To jest zasadniczo problem grzechu. Rozminięcie się z tym, co powiedział Bóg, co zaplanował Bóg w swojej dobroci i, i miłości, którą jest.
Yy, Grzech można by porównać do wirusa H I V. Człowiek łapie tego wirusa i może dłuższy czas żyć, nie wiedząc o tym. Dopiero po jakimś czasie zaczynają się objawy, a objawy są takie, że traci odporność i łapiąc byle jaką chorobę, bardzo ciężko ją znosi, a potem na, tak w cudzysłowie mówiąc, na byle jaką chorobę umiera, która normalnie jest uleczalna. Grzech można porównać do nowotworu w duszy. Złe komórki dostają się do środka, powoli niszczą życie, powoli niszczą te dobre, ale niekoniecznie od razu wiadomo, że problem już zaistniał. Zanim pierwsze objawy nowotworu się pojawią, może minąć sporo czasu, ale śmierć już się zaczęła. Więc zobaczcie, Adam i Ewa zjedli z owocu drzewa zakazanego i w takim naszym ludzkim rozumieniu nie umarli natychmiast. W sensie fizycznym nie umarli, żyli dalej. Adam żył ponad dziewięćset lat. Ale duchowo umarli, bo stracili niczym niezakłóconą relację z Bogiem. Stracili więź z Bogiem. Kiedy Bóg pojawił się na horyzoncie, mówiąc tak obrazowo, zaczęli się bać, wystraszyli się, schowali się, poczuli, że są nadzy, coś jest nie tak. Coś się zaczęło już dziać, śmierć od środka zaczęła już działać, oni jeszcze nie wiedzieli, co się dzieje. I to jest zasadniczy problem człowieka, z którym Bóg, wiemy, że uporał się, dając swojego Syna, ale musimy też dobrze rozumieć, na czym ten problem polega, choćby kiedy innym głosimy Ewangelię. Zobaczcie, jeżeli komuś głosimy Ewangelię i mówimy, że Jezus jest jego Zbawicielem, to najprostsze pytanie, które się wtedy może zrodzić. No dobrze, Jezus jest Zbawicielem, to znaczy On mnie od czegoś uratował. Od czego mnie uratował? Ja nie mam żadnych problemów. Mam dom, rodzinę, dobrze zarabiam, jestem zdrowy. Od czego mnie Jezus uratował? Ja nie potrzebuję żadnego ratunku. Ktoś mógłby tak powiedzieć. Ewangelia jest dobrą nowiną o tym, że z nieba przyszedł ratunek, zbawienie, ocalenie, wyrwanie, wyzwolenie z naszych grzechów. Jezus przyszedł zbawić nas od naszych grzechów i dlatego musimy też właściwie rozumieć, czym, czym ten grzech jest. Grzech ma swoje różnorodne objawy. Na przykład niemoralność, nieprawość. To, co naj, najczęściej nam się kojarzy z grzechem. Ale grzech to również to, że Bóg ma jakąś wolę względem nas, a my nie podejmujemy tej woli.
Rezygnujemy z Bożej woli. Nie słuchamy tego, co Bóg do nas mówi. To jest grzech, bo to jest rozminięcie się z Bożą wolą. Kiedy nie wierzymy w Syna Bożego, grzeszymy. Nikogo nie zabijamy, nikogo nie okradamy, nie cudzołożymy, nie wierzymy w Syna Bożego i popełniamy straszny grzech. Kiedy czynimy coś, działamy bez wiary, bez przekonania. Słowo Boże mówi, że wszystko, co robimy bez wiary, czyli bez takiego wewnętrznego przekonania, zbudowanego na naszej relacji z Bogiem, też grzeszymy. Grzech to rozmijanie się z Bożym planem, z Bożą wolą. Jakie są skutki grzechu? Hmm. Dla człowieka to utrata doskonałości. Człowiek przestał być doskonały. Pierwsi ludzie stworzeni przez Boga byli doskonali, nieśmiertelni, nie chorowali, niczego im nie brakowało, nie wstydzili się, nie mieli się czego wstydzić. Obcy był im strach, nie mówiąc już o przemocy czy, czy innego rodzaju takich brudnych zachowaniach. Człowiek przez grzech traci doskonałość. Staje się duchowo ślepy, głupi, głuchy. Nie rozróżnia, co się dzieje, nie, nie umie właściwie ocenić rzeczywistości, w której się porusza. Owszem, widzi pewne rzeczy, widzi te widzialne fizycznymi oczami, słyszy to, co jest słyszalne uszami naszymi fizycznymi, ale człowiek nie rozumie, co się dzieje. Często człowiek nawet nie wierzy w swojego Stwórcę. Oddaje cześć wytworom swojej wyobraźni, swojego umysłu. Nasze zmysły, nasz rozum stały się ograniczone, doskonałe, bardzo zawodne. Zmysły i rozum stały się bardzo zawodne. Zmysły i rozum dał nam Bóg, ale przez utratę doskonałości one stały się bardzo niedoskonałe i zawodne. One nas mylą, one nas wprowadzają w błąd. One, nasze zmysły i nasz rozum utwierdzają nas w błędzie, gdzie myślimy, że rzeczywistość wygląda tak, jak nam się wydaje, jak czujemy, jak nam się układa w głowie, podczas gdy jest zupełnie inaczej. Inne skutki grzechu dla człowieka: człowiek staje się niewolnikiem tego, co jest brudne, paskudne. Staje się niewolnikiem, traci panowanie nad sobą. Jest oddzielony od Boga, od błogosławień-, od błogosławieństwa Bożego. Duchowo jest martwy. Jego serce staje się nieczułe na Boży głos. Biblia mówi, że przez grzech, przez ustawiczne trwanie w grzechu, serce człowieka staje się coraz bardziej twarde, nie, czyli nieczułe na Boży głos.
Inne skutki grzechu to niemoralność, cudzołóstwo, pijaństwo, złodziejstwo i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co ogólnie nazywamy niemoralnością. Ale to są objawy grzechu. Grzech to jest ten zasadniczy nasz błąd pójścia w niewłaściwą stronę, niewłaściwą drogą, niezgodnie z Bożym planem, niezgodnie z Bożą wolą. Dla świata dookoła nas, dla przyrody, grzech też przyniósł pewne negatywne skutki. Śmiertelność w przyrodzie się pojawiła. Nie tylko człowiek stał się śmiertelny, ale zwierzęta stały się śmiertelne. Pojawiło się drapieżnictwo wśród zwierząt. Pierwsze zwierzęta były roślinożerne. Bóg stworzył zwierzęta, żeby karmiły się roślinami. Zwierzęta stały się drapieżne, część zwierząt. I z perspektywy Bożej Bóg, Bogu człowiek się zgubił. Bóg stracił łączność z, z człowiekiem. Człowiek stracił łączność z Bogiem. Bóg stracił bliską relację. Kiedy mówię łączność, mam na myśli bliską relację z Bogiem. I to dostarczyło Bogu smutku, bo Jego stworzenie, które On zawsze kochał, oddaliło się od Niego. Myśmy oddalili się od Niego. Więc żeby zobaczyć jakby miarę tego problemu, jakim jest grzech, żeby zobaczyć, że to jest na, na, naprawdę największy problem człowieka, musimy zobaczyć na to, co jest Bożym rozwiązaniem, jeśli chodzi o grzech. Zobaczcie, Bóg, żeby rozwiązać problem grzechu, co czyni, co planuje, a następnie wykonuje. Ojciec posyła swojego syna. Syn zgadza się pójść na ziemię, stać się jednym z nas i przejść katusze, przejść najpierw bardzo trudną drogę, a potem być zmasakrowany, być podeptany, być zhańbiony, być ukrzyżowany. Ojciec wysyła swojego syna na pewne cierpienie. Pewne cierpienie, ale to oznacza, jak wielkim problemem jest grzech, jak bardzo grzech psuje Boży plan, jak bardzo grzech oddziela nas od Boga, że sam Bóg uznał, że nie ma innego wyjścia, żeby człowieka odzyskać, żeby człowieka uratować. Że Ojciec posyła syna na rzeź, żeby został po prostu zabity jak baranek ofiarny. Bóg rozwiązał problem grzechu. My, gdy teraz o tym mówimy, mówimy już z perspektywy Nowego Przymierza. Mówimy z perspektywy Ewangelii, dobrej nowiny, że problem został przez Boga rozwiązany i możemy tak na ten problem patrzeć. Pamiętając jednakże, że kiedy głosimy ludziom Ewangelię, nie możemy tego tematu ominąć. Głosimy im, że Jezus przyszedł dać nam uwolnienie, zbawienie od naszych grzechów, czy ogólnie od pojętego grzechu. Przyszedł uwolnić nas od grzechu, abyśmy mieli na powrót relację z Ojcem. I uczynił nas nieśmiertelnymi. Nasz duch odzyskał życie, połączenie z Bogiem. Nasza dusza ma możliwość korzystania z Bożego błogosławieństwa, chociaż toczy się w naszej duszy bój i to jest pewien proces. Nasze ciało jeszcze nie jest nieśmiertelne, ale zobaczcie, Bóg obiecał nam odkupienie również naszych ciał. I mimo że tutaj większość z ludzi zdąży umrzeć, to ci, którzy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa, dostaną nowe ciała, doskonałe, odkupione, nieśmiertelne. Bóg rozwiązał problem grzechu. My jesteśmy dzisiaj zbawieni. Ale Boga to bardzo wiele kosztowało, gdyż tak potężnym problemem człowieka był grzech, dopóki Bóg tego problemu nie rozwiązał. Kochani, do zobaczenia, usłyszenia w następnym odcinku.